Dzień dwudziesty pierwszy. Posłuszeństwo. Pewnego razu ojciec Giovenale, który był przełożonym przez krótki czas w nowicjacie, zastał brata Gerarda w gorączce. Rozkazuję ci wstać i natychmiast udać się do pracy. I brat wstaje natychmiast bez gorączki, całkiem zdrowy. Parę dni później, przed wyjazdem ojca na pracę apostolską, przychodzi do niego Gerard i prosi. Ojcze, mogę dalej chorować? Nie możesz aż do mojego powrotu z misji. I tak się też stało.
Bez wątpienia wojsko kojarzy się z wydawaniem rozkazów, a więc z byciem posłusznym. Chyba nie da się toczyć wojny, jeżeli żołnierze nie będą posłuszni rozkazom, jeżeli nie będzie tych, którzy te rozkazy będą wydawać i będą brali za to odpowiedzialność. No to tak to wygląda w wojsku, zwłaszcza w czasie działań wojennych. Natomiast jak jest z życiem zakonnym i z zakonnikami? Dla wielu ten cały ślub posłuszeństwa, bo chodzi o ślub posłuszeństwa, no brzmi dosyć egzotycznie. Zakonnicy ślubują trzy rzeczy, trzy rzeczywistości. Posłuszeństwo, ubóstwo i czystość. I tak jak czystość <clears throat> jest jakoś dosyć zrozumiała, no bo tak się jakoś przyjęło w naszej kulturze, że zakonnik no to jest osoba całkowicie oddana Bogu, więc nie zakłada rodziny. Ubóstwo, no to tak, ma być znakiem tego, żeby nie przesadzać, nie żyć zbyt chciwie. Natomiast posłuszeństwo, czemu oddawać wolność i czemu całe życie, nie tylko w czasie wojny i nadzwyczajnych sytuacji, ale całe życie być posłusznym kogu, komuś i być zależnym od kogoś? Odpowiedzi oczywiście trzeba szukać w Jezusie, który jest wzorem dla każdego zakonnika i dla każdego świętego i na pewno był wzorem dla świętego Gerarda. O Jezusie jest napisane w liście do Hebrajczyków, że On, chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Jezus miał się nauczyć posłuszeństwa. Co? Jezus miał się uczyć posłuszeństwa? Po co? Przecież był w idealnej komunii z Bogiem Ojcem, zresztą sam był Bogiem, był bez grzechu. To po co mu uczyć się posłuszeństwa? Otóż no Jezus, tak jak my, miał tą ludzką naturę i w tej ludzkiej naturze potrzebował pokazać nam, na czym polega posłuszeństwo i gdzie jest jego źródło. Źródło jest w relacji do Ojca. Mamy być posłuszni Bogu Ojcu. I to jest wskazówka, bo Bóg Ojciec i Jego wola to nasze szczęście i szczęście naszych braci i sióstr. No ale jak odkrywać tą wolę Ojca i jak ją przestrzegać? Gerard pokazuje, że odkrywał ją w swoich przełożonych.
W ich poleceniach, w zadaniach, które mu wytyczali. I tak dzisiaj słyszymy o tym, że nawet kiedy chorował i usłyszał od przełożonego, że ma rozkaz, żeby być zdrowym, to był zdrowym. I to rzeczywiście jest dosyć zadziwiające. Natomiast Bóg chciał przez to pokazać, że rzeczywiście działa w tym charyzmacie, czyli w darze posłuszeństwa. Że posłuszeństwo to nie jest tylko ludzki układ, żeby nam się dobrze współpracowało, ale to jest odkrywanie woli Bożej w codzienności. I tak zakonnik jest posłuszny swoim przełożonym, dziecko stara się być posłusznym swoim rodzicom. Człowiek, który gdzieś pracuje, stara się być posłuszny swoim przełożonym. Dlaczego? Bo Jezus był posłuszny Ojcu, bo staram się Go naśladować. Może w mniejszych rzeczach, nie w braniu krzyża za grzechy całego świata, ale biorąc swój codzienny, mały krzyż spraw, które noszę. To jest nasza szkoła posłuszeństwa i w tym Bóg będzie chciał pokazywać swoje cuda. Gerard nam daje dowód, że na posłuszeństwie się nie traci, że kiedy jesteśmy posłuszni, to wstawia się za nami Ojciec i będzie robił takie cuda, jak robił w życiu Gerarda, że ktoś popatrzy z boku i się zadziwi. Ten człowiek był posłuszny, yy, ugiął swój kark, a zyskał na tym. Nie musiał się rozpychać łokciami. Yy, uczmy się więc tego od świętego Gerarda, że ten, który idzie za Jezusem, nie ma być mistrzem twardego łokcia, ale ma być mistrzem szukania woli Bożej w rozkazach Jego przełożonych.